Radio C K P I D E.
Witam Państwa serdecznie przy mikrofonie Danuta Stefanko. W dzisiejszej audycji zanurzymy się w atmosferę dziewiątych Dni Kultury Polskiej w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie. Pozostańcie z nami. Na początku Alina Czirkowa, dyrektor Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego, który od lat organizuje inicjatywę, przybliży przebieg tegorocznych Dni Kultury.
W ramach tegorocznych Dni Kultury Polskiej w Stanisławowie odbyły się następujące przedsięwzięcia. To były pokazy filmów Feliksa Falka Wodzilej, Jazz i Daleko od siebie. Jeżeli Państwo nie wiedzą, to Feliks Falk, polski reżyser, grafik, znany polski reżyser, twórca wielu fajnych filmów, urodził się tutaj w Stanisławowie. Swego rodzinnego miasta nie pamięta, gdyż jako jeszcze maleńki rodzina wyjechała do Polski, ale jego marzeniem było kiedyś przyjechać do Stanisławowa i nawet były takie plany, lecz sami rozumiemy, jaka jest sytuacja, więc to było takie no, zbyt duże ryzyko. Mimo tego udało nam się jednak spotkać i porozmawiać z panem Feliksem przez Zooma. Fajnie, że świat doszedł do takich <laughs> możliwości, że można się łączyć, widzieć, rozmawiać, dyskutować, nawet mimo tego, że dzieli nas setki kilometrów. To jest takie super osiągnięcie właśnie współczesności. Też była dość długa rozmowa pana Feliksa z publicznością, bo filmy się zaczęły w piątek i ostatni film Daleko od siebie był pokazywany w poniedziałek właśnie, bo też Dni Kultury Polskiej były połączone z obchodami Święta Niepodległości. No i właśnie jedenastego listopada mieliśmy spotkanie z panem Feliksem i publiczność, która z nim rozmawiała, to wcześniej była właśnie na wszystkich jego filmach. To też było fajne, ciepłe, ciepłe spotkanie, dużo się dowiedzieliśmy, dużo zadawaliśmy pytań, więc, no więc super, że się udało połączyć. Fajnie też, że pan Feliks częściowo, tak, spełnił <laughs> swoje marzenie. Powiedzmy, na razie tylko jego filmy były u nas. Myślę, że, że niebawem i on też do nas przyjedzie. Był koncert Julii Romaniuk i to jest taka nasza szczególna duma, gdyż Julia Romaniuk to nasza wolontariuszka. Ona przyszła do nas chyba w wieku, jak miała jeszcze dwanaście lat i też takim bodźcem właśnie do śpiewania, taką motywacją dla niej w ogóle pójścia na studia, na te studia jazzowe do Polski, to była, był nasz projekt Poezjo Jak ci na imię. Jak ktoś nie wie, to jest taki projekt słowno-muzyczny, gdzie młodzież śpiewa, recytuje wiersze właśnie znanych polskich autorów. To też ona zawsze śpiewała w każdej poezji i to był no, jeden z takich jej startów, tak? I teraz no, niesamowita dziewczyna, która pięknie śpiewa, występuje. Zaśpiewała też znaną już wszystkim piosenkę Dziewczyna Ukraina.
Kocha jazz, kocha śpiewać, jest taka szczera, właśnie tak jak, jak siedziałam też na koncercie, słuchałam jej, ona ma w sobie dużo empatii, dużo szczerości, takiej naiwności, nie? Mi się wydaje, bardzo często właśnie artystom tego brakuje, tak? Jest dużo, dużo takiej sztuczności. Nawet wcześniej, jak z nią rozmawiałam przed koncertem, to ona się strasznie martwiła. Ona mówi, Boże, ja się tak stresuję bardziej jak kiedy gdzieś występuję, nawet gdzieś, no nie wiem, więcej publiczności w jakimś, na jakichś takich, no większych imprezach, tak? Ona mówi, ale tutaj dla swoich to jest takie. To jest pierwsza kwestia, a druga, ona się strasznie martwiła, że zapomni słów. Ja mówię, no to może sobie wydrukujesz. Nie, bo jak to ktoś czyta, to znaczy, że tego nie czuje, a jak masz z głowy, to jakby jesteś cały w tym. I faktycznie jak na przykład ją obserwować, nie tylko słuchać, ale też patrzeć na mimikę, na twarz, to dziewczyna, która śpiewa całą sobie, ona faktycznie czuje i przeżywa to, co ona przekazuje nam słowami, więc no super fajny koncert, posłuchaliśmy Osieckiej, Maryli Rodowicz, też posłuchaliśmy własnych utworów Julii, troszkę też patriotycznych piosenek, bo to właśnie też ku Dniu Niepodległości, także, także było fajnie. Była też prezentacja książki Petra Hawrylyszyna i Romana Czorneńkogo o internowanych żołnierzach. I warto też o tym mówić i fajnie, że się o tym mówi, szczególnie, szczególnie teraz w tych czasach. Książka była już napisana wcześniej, prace nad nią trwały, jeżeli się nie mylę, to chyba około pięciu, około pięciu lat i była wydana w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tak mi się wydaje, ale prezentacja dała radę odbyć się dopiero teraz. I dobrze, byli ludzie, byli historycy, była dyskusja. Znaczy, może tak trochę banalnie już to brzmi, tak, bo wszyscy to mówią, a niemniej jednak gdzieś tam prawda w tym jest, że jeżeli nie znamy swojej historii, to jesteśmy skazani na to, żeby ją powtórzyć. A nawet już nie chodzi o takie powtórzenie, tylko chodzi o to, że wiedza historyczna pokazuje nam jakieś takie różne zawiłości i jakby, że będzie tak i tak, że jakby jak jest taki stan emocjonalny, to wtedy z człowiekiem będzie się to działo, tak? Jeżeli dochodzi do takiego kryzysu, no to człowiek raczej zareaguje tak, a nie inaczej. Więc ta wiedza, i to też właśnie ta wiedza historyczna, ja myślę, że może uratować przed jakimiś złymi decyzjami, chociaż tak patrząc na to, co się dzieje, to nigdy nie wiadomo, ale niestety od nas, od nas prostych ludzi czasami bardzo mało zależy, ale też bardzo dużo. Ja zawsze młodzieży powtarzam, że to właśnie wy zmieniacie świat i nawet jeden mały krok dużo znaczy.
Urodziwa jest ta panna, brwi burzaną, lasu rzęsy, czarne oczy morskich głębin, rzek splecionych, warkocz gęsty.
Zmysły chłopców rozpalała, co mieszkali po sąsiedzku. Lecz żadnego z nich nie chciała, to się skradli po zdradziecku, po radziecku. A na imię tej dziewczynie Ukraina, a na imię tej dziewczynie Ukraina, a na imię tej dziewczynie Ukraina, a na imię tej dziewczynie Ukraina. Bo ci chłopcy z okolicy straszni byli, zazdrośnicy. Siłą brali, nie pytali, serce jej na strzępy rwali, serce rwali. Oszalało piękne dziewczę, obłędy w oczach, w dłoniach noże. Taniec śmierci zatańczyła, zmiłuj się już nad nią Boże, nad nią Boże. A na imię tej dziewczynie Ukraina, a na imię tej dziewczynie Ukraina, a na imię tej dziewczynie Ukraina, a na imię tej dziewczynie Ukraina. Miała zacząć nowe życie, Już się w podróż wybierała. Ach, była zacząć nowe życie, już się w podróż wybierała. Ale znowu ją dopadli ci, z którymi być nie chciała. Krwawa łuna rani niebo, ale ona się nie boi swej wolności już nie odda i modlitwą serce zbroi, serce zbroi. A na imię tej dziewczynie Ukraina, a na imię tej dziewczynie Ukraina, imię ma ця dziewczyna Ukraina, imię ma ця dziewczyna Ukraina.
Przed chwilą wysłuchaliście wspomnianą już piosenkę Dziewczyna Ukraina w wykonaniu Julii Romaniuk. A naszym kolejnym gościem jest Petro Hawryłyszyn, współautor książki Obozy dla internowanych jeńców wojennych na terytorium Zachodnioukraińskiej Republiki Ludowej Zachodniego Obwodu Ukraińskiej Republiki Ludowej w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście, której prezentacja odbyła się w ramach dziewiątych Dni Kultury Polskiej.
Chcę powiedzieć, że mam bardzo dobre wrażenia o tych Dni Polski, dziewiątej edycji w Iwano-Frankiwsku. W czasach wojny, w czasach tej dość ciężkiej atmosfery psychologicznej, oczywiście, że to jest takie powietrze swobody, powietrze europejskości, jakiejś normalności, powiedzmy tak. I właśnie dlatego to jest super, tak, bo można przyjść, coś zobaczyć, posłuchać i w taki sposób wyluzować sobie, unormować sobie ten stan swój moralny, tak powiedzmy. I dlatego to jest super. Jestem pod wrażeniem od śpiewu Julii Romaniuk. Też się spodobało się te filmy polskiego reżysera pochodzenia ze Stanisławowa, Feliksa Falka. Super. I właśnie też dziękuję za okazję i możliwość prezentować te książki.
obozy dla internowanych i jeńców na terytorium Zachodnioukraińskiej Narodowej Republiki. Taka dwujęzyczna monografia naukowa. Dziękuję, byli ludzie, posłuchali, byli pytania, bardzo ciekawe. Cieszymy się, że wyniki naszej pracy naukowej teraz więcej dostępne. Jest książka w bibliotekach Polski, na uczelniach, jest książka tutaj w Bibliotece Centrum Kultury Polskiej, można korzystać. Dziękujemy za pomoc, za współpracę, za to, że dostaliśmy grant na wydanie tej książki od Funduszu Pomoc Polakom na Wschodzie wspólno z Centrum Kultury Polskiej. Otrzymaliśmy go. Super! Myślę, że Centrum Kultury Polskiej i Europejskiej Dialogu jest bardzo dobra instytucja w naszym mieście, jaka naprawdę daje takie, powiedzmy, notki europejskości, robi te nasze miasto więcej bliżej do Zachodu, do Unii Europejskiej, do Polski. Mamy sporo wspólnego w naszej historii. Staramy się o tym pamiętać, kontynuować. Jesteśmy sąsiadami, musimy współpracować.
O znaczeniu wydarzenia miałam również przyjemność porozmawiać z miejscową Polką Mirosławą Dominą.
Spotykamy się dzisiaj w Święto Niepodległości Polski. Dla każdego Polaka to jest wyjątkowy dzień. Właśnie jakie emocje Pani w tym dniu towarzyszą i dlaczego to święto jest ważne?
Panie Danusiu, co rok zbliża się do starości i z każdym rokiem człowiek więcej ma szacunek do tego wszystkiego, co jest obecne w naszym życiu. Ale niepodległość, która była dostana w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, to jest takim triumfem dla nas, bo jesteśmy w tym wieku, że nie byliśmy oczywidcami tych działań, które wtedy byli. Ale od rozpowiedzi, od czytania historii też serce ściska się od tego, co przyszło się narodu przeżyć polskiemu. Ale walka, wszystka przemoc, wszystko dało inaczej człowieku żyć. I dziękujemy Panu Bogu za to, że jest Polska, że jest polski naród, że w takie ciężkie czasy, kiedy napadli na Ukrainę Rosjanie, Rosja napadła i Polacy pierwsi, najpierwsi ze wszystkich europejskich państw podali rękę pomocy. I zawsze Ukraina i Polska powinni być bardzo zbliżone między sobą, powinni cenić dany Panem Bogiem dzień i noc, bo bardzo dobrze, kto widzi rano słońce i kto kładnie się spać i widzi miesiąc. Dziękuję Panu Bogu, dziękuję w ogóle naszym Centrum Polskiej Kultury w Iwano-Frankowskie, byłem w Stanisławowie, więc uwielbiam Stanisławów, bo urodzona jestem w Stanisławowie. Za te zawsze takie ciekawe dla nas imprezy, które wracają w osiemdziesiąt lat, w młode lata. Serdecznie dziękuję. Bóg zapłać wszystkim, bo dzisiaj każda chwila życia jest na wagę złota, a życie to jest nasza praca, wychowanie dzieci, wychowanie wnuków i w ogóle wszystko, co się robi dla naszego państwa, w którym my mieszkamy. Ale zawsze będziemy Polakami, chociaż mieszkamy przy pięknej Ukrainie, ale Polak w serduszku zostanie Polakiem.
Pani Miro, ta walka o niepodległość toczyła się na różnych frontach. Była to walka zbrojna, ale też walczono słowem, twórczością, sztuką. I właśnie w tym roku obchody Święta Niepodległości zostały połączone z Dniami Kultury Polskiej. W ramach Dni Kultury Polskiej odbył się między innymi, odbyły się między innymi przeglądy filmów Feliksa Falka, reżysera pochodzącego ze Stanisławowa. Oglądała Pani te filmy. Jakie wrażenie i dlaczego kultura jest ważnym też narzędziem walki o tożsamość, o naród?
Jestem pielęgniarką, dzieciną czterdzieści lat opracowaną. Jestem pisarką, piszę teraz w gazetach, podaję swoje tam wywiady różne, wiersze, ale bardzo chcę powiedzieć, że kultura, muzyka, malarstwo, to wszystko dołącza w człowieku jakąś serdeczność, jakoś przyjaźń do tego wszystkiego, co jesteśmy od rana do wieczora, bo obowiązek w domu jest obowiązek, a wszystko, co się działa naokoło nas, też potrzebno przyjmować, bo wszystko się robi dla nas, dla naszego życia, dlatego, żeby człowiek czuł się niesamotnym, a zawsze przyszedł tam, gdzie na niego czekają. Do ciebie co dzień przychodzę, jak dziecko do matki swojej, by ci powiedzieć, że kocham, kocham nad życie swoje. O, przyjmij, matko, swe dzieci, choć czasem ból ci zadają, niech nas twa miłość uleczy i serce zapachnie majem, niech w każdym serduszku będzie maj, wiosna, niech kwitnie zawsze wszystko w dobrym sensie, niech będzie pokój na Ukrainie, niech człowiek kocha człowieka, bo Pan Bóg nas stworzył dlatego.
Pani Miro, a z tymi filmami jak? Spodobały się Pani filmy?
Filmy zwyczajnie jest trwożne, przeżyty. Reżyser, który robił te filmy, na pewno podwójnie przeżył, bo trzeba było napisać ten film, wstawić ten film, odnaleźć artystów, który by tak doległo do serca te filmy podali dla nas. I bardzo dziękuję właśnie temu panu reżyseru, bo on jest naszym tutaj pochodzenia ze Stanisławowa. Bardzo miło, właśnie też zadawała mu pytanie, czy w książkach opracował coś z pochodzenia rodziny swojej w Stanisławowie. Powiedział, że bardzo mało, ale zaprosiliśmy pana chętnie, żeby przyjechał do Stanisławowa. Będziemy bardzo się cieszyli.
Radio C K P I D E.
Dziękujemy Państwu, że byliście z nami. Mimo zimna na ulicy życzymy ciepła i pogody ducha, a na zbliżający się weekend dobrego odpoczynku w gronie bliskich i przyjaciół. Tymczasem żegnamy się z Państwem. Do usłyszenia w kolejnych audycjach. Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwadzieścia trzy ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polskie Media na Ukrainie dwa tysiące dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych.